Aqua Świat, witajcie. Dzisiaj szybciutko, bo idę do pracy <clears throat> i chcę Wam tak szybciutko powiedzieć parę słów na temat tego, co tutaj się wyprawia. E, słuchajcie, otóż tak. Ostatnio mówiłem Wam, że dążę tutaj do pewnych zmian w tym akwarium i tutaj e, tak jakby prawa strona tego akwarium pomalutku zaczyna się układać tak, jakbym chciał. No oczywiście tutaj jeszcze parę zmian będzie, natomiast lewa strona jest tutaj jeszcze daleko, daleko z tyłu. Z lewej strony, słuchajcie, dominują trzy rośliny. Mamy tutaj tą kryptokorynę Vendetti Brown, mamy tutaj mikrozorium to oskrzydlone i mamy tutaj Anubiasa. Planuję tutaj ten, tą lewą stronę, ten lewy róg również tutaj troszeczkę pozmieniać, wyciąć bardzo, bardzo dużo tej kryptokoryny, zostawię parę listków tam z tyłu, żeby takie jakby tło robiło na trzecim planie. Anubias <clears throat> zostanie tutaj bardzo mocno zredukowany, bo tutaj to kłącze jest naprawdę niesamowicie wielkie tego Anubiasa. On już puścił korzonki, wrył się tutaj, ukorzenił się nieźle. Dlatego no, ja go trochę tutaj zredukuję, tego Anubiasa, parę listków tylko zostanie tak dla sentymentu. To mikrozorium tutaj zostanie, tylko zostanie może troszeczkę bardziej przesunięte, tak jakby na drugi plan. I dojdą tutaj nowe roślinki, które już sobie zamówiłem, ale ostatnio zamawianie na internecie troszeczkę, troszeczkę mnie zawodzi. Mówiłem Wam o testach, że zamawiałem testy, zaginęły w impoście. No mam już testy, mam już tydzień czasu te testy, może troszkę więcej. Sprzedawca wysłał mi, tam załatwia sobie z impostem, nie wiem, czy to zagubił impost, czy on po prostu zapomniał wysłać, w każdym razie testy mam. Troszkę na nie czekałem, ponad dwa tygodnie. I teraz znowu mam z roślinami, zamówiłem sobie rośliny <clears throat> dwa tygodnie temu i jeszcze tych roślin nie będę miał. Na szczęście sprzedawca się ze mną komunikuje mailowo, wytłumaczył się, jakieś tam problemy zdrowotne ma. Ja jestem człowiek, który już się tej cierpliwości trochę nauczył, poza tym ma fajne rośliny, więc, więc jeszcze tydzień poczekam. Czekałem dwa, to jeszcze tydzień poczekam. Obiecał mi jakieś tam super gratisy. Zobaczymy, co to przyjdzie. Roślin troszeczkę zamówiłem, troszeczkę tutaj będzie dosadzone właśnie na tą lewą stronę, na prawą też yy, chyba ze dwie roślinki, yy, ale to Wam powiem, jak yy, będę to sadził, pokażę Wam, co ja zamówiłem. <clears throat> W chwili obecnej yy, widzicie, że troszeczkę tutaj chyba mnie krasnorosty atakują.
Bo słuchajcie, testy mam, testy sobie robię, natomiast nie wiem, jak ja to uczyniłem, ale nie zamówiłem sobie testu na magnez i na wapń. Co najbardziej na te testy czekałem, to okazało się, że po prostu zapomniałem je zamówić. I to nie to, że sprzedawca nie wysłał, bo rzeczywiście patrzyłem na zamówienie i jakimś cudem tego nie zamówiłem. Nie wiem dlaczego. Coś mnie, coś mnie, nie wiem. W każdym razie testów na wapń i na magnez sobie nie zamówiłem. Natomiast przyszły do mnie wszystkie inne testy. Przyszedł do mnie azot, <clears throat> test na azot sery. Azot utrzymuje mi się na poziomie zerowym. Zero azotu. Ja leję teraz co dzień po, po, po pięć mililitrów tego amonium, które podnosi mi stężenie azotu do dziesięciu P P M. I praktycznie muszę sobie to póki co codziennie lać te pięć mililitrów, które mi podniesie do dziesięciu. Właśnie podbije mi ten azot, bo mam azot zerowy. A wiecie, że przy zerowym azocie mogą być niezłe problemy. W każdym razie no, leję ten azot, no i mam go dziesięć. Tendencja spadkowa. Rośliny bardzo ostro pobierają mi tutaj w tym akwarium azot. Fosfor. Fosfor mam na poziomie zero przecinek siedem i słuchajcie, najlepsze jest to, że ten fosfor cały czas na tym poziomie zero przecinek siedem się utrzymuje. Ani go nie przybywa, ani go nie ubywa. Nie wiem dlaczego, czy rośliny go nie pobierają, tego fosforu, czy po prostu jest on produkowany tutaj przez, przez, przez ryby, przez pokarm, nie wiem. I non-stop jest go w każdym razie zero przecinek siedem P P M. Potasu, potasu mam bardzo dużo, bo jest dwadzieścia pięć P P M znowu, ponieważ ja się troszeczkę zagapiłem na samym początku, jak robiłem testy, bo jak <clears throat> test sery mi wykazał zero azotu, to zacząłem lać K N O trzy. No i niestety podnosiłem sobie też i ten potas. Miałem go piętnaście, po laniu, po dolaniu właśnie tego azotu zaczął mi skakać ten potas, mam go dwadzieścia pięć. Jutro, jutro jest sobota albo w niedzielę zrobię sobie podmiankę, więc znowu trochę go zredukuję. A poza tym teraz już leję to amonium, więc, więc tego potasu już z K N O trzy nie będzie, nie będzie tutaj szło. I żelazo. Żelazo również mi skacze, bo mamy go tak na poziomie od zero przecinek jeden i podbijam go <clears throat> co drugi dzień praktycznie do poziomu zero przecinek pięć, a de facto jest go tak gdzieś około, myślę, zero przecinek cztery tego żelaza, więc też żelazo jest. Poza tym bimbrownia już u mnie trzecia działa. Widzicie, że jedzie ostro. Nie mam tutaj żadnego zatrucia ani nic. No, żałuję tego testu na azot, na magnez i na wapń, no ale cóż, niestety zdupiłem się i gdzieś go sobie nie zamówiłem. Dziwi mnie sprawa z tym fosforem, bo no, utrzymuje mi się cały czas na tym poziomie zero przecinek siedem. Ja go ani nie podbijam, zostawiam go na takim poziomie, jak jest. <clears throat> Natomiast no, nie wiem, czy rośliny nie pobierają tego fosforu, czy, czy nie wiem, no nie mam pojęcia. W każdym razie apetyt na azot roślin moich jest niesamowity, niesamowitej ilości tego azotu wpierniczają te rośliny. Dobra, to by było tak w skrócie tyle, co wam chciałem dzisiaj powiedzieć. Tak jak mówię, będę tutaj robił, jak mi przyjdą w końcu te roślinki, <clears throat> będę przecinał tą lewą stronę. Z prawej, z prawej, z prawej strony też tutaj jeszcze takie malutkie zmianki sobie przyłożymy, ale to też będę się zastanawiał, co i jak. Słuchajcie, co jeszcze Wam chciałem powiedzieć. Będę najprawdopodobniej chyba ściągnę sobie jednak tą blendę z tej mojej lampeczki Power L E D, bo nie wiem, czy tutaj tego światła mi nie za mało dociera. Chcę tutaj znowu parwulę sobie posadzić, już mam zamówioną tą parwulę właśnie u tego sprzedawcy. No w momencie jak posadzę parwulę, to muszę przyłożyć światło. No kurde, wydaje mi się, że ta, ta, ten tubond trochę mi tego światła przysłania za dużo. Zobaczcie, nie wiem, czy widzicie tutaj na filmie, <clears throat> tam z tyłu, pokażę paluchem, tam z tyłu jest aromatika, jest zupełnie zielona. Zobaczcie, ona się nic kompletnie nie wybarwia, jest zielona jak cholera. Staurogyne repens, Staurogyne repens, Ludwig, Ludwigia. <clears throat> Zobaczcie na Ludwigię. Również jest taka średni ten kolor, więcej zieleni tutaj na niej jest niż, niż tego takiego czerwonego koloru. Didiplis diandra rośnie ładnie, widzicie, ale też koloru, koloru na niej zero. Poza tym zobaczcie na makrandę. Makranda tam całkowicie gnije, nie wiem, ładna taka już była ta makranda. W tej chwili znowu coś się z nią zaczyna srać, nie wiem, co się z nią dzieje. Coś, coś złego na pewno. Korymbosa, zobaczcie na korymbosę, też korymbosa mi strasznie zdziadziała. Ona w tej chwili trochę widzę, że odbija, natomiast ja chyba ją dopuszczę, niech ona sobie dojdzie do samej powierzchni, do samej tafli. Dopiero ją przytnę, bo za często chyba ją przycinam i nie wiem, no strasznie, strasznie ciężko ta korymbosa tutaj rośnie. Mały heniek w końcu mi zaczyna, duży heniek, sorry, w końcu zaczyna mi tutaj odbijać, bo naprawdę też było marnie z nim. No i co? No tutaj widzicie staurogenę jakoś sobie rośnie. Ja bardzo dużo tej staurogeny wywaliłem i chyba jeszcze jej trochę wywalę, bo muszę tutaj zrobić cały przód. Tutaj będzie dla, dla parwulki. Także trochę jeszcze jej tutaj chyba przetnę tej staurogenę, żeby jej trochę jeszcze usunąć stąd. No i chyba tyle, co wam dzisiaj chciałem powiedzieć. Strasznie mnie ta mm, aromatika dziwi, bo ona wcześniej rosła w innym miejscu. Przy słabszym, przy słabszym, może nie przy słabszym, ale przy tym moim poprzednim świetle ona w miarę się wybarwiała fajnie, natomiast teraz jest zielona i nic, kompletnie nic się nie wybarwia. Nie wiem, czemu tak jest. Nie mam zielonego pojęcia. Żelazo niby jest. Azot niski też jest, więc no przy niskim azocie te rośliny powinny się pięknie wybarwiać. Natomiast no niski azot, a mm, rośliny nie za bardzo mi się chcą wybarwiać. Nie wiem, spróbuję jeszcze przekombinować tutaj, zdjąć ten tubąd z tej mojej beleczki, może troszkę więcej tego światła mi tutaj trafi. Zobaczymy. Może, może w końcu ruszę. Dobra, tyle na dzisiaj. Kolejny filmik będę Wam chciał pokazać trzydziestolitrowe akwarium, bo tam może szału z roślinnością nie ma, natomiast bardzo zaskakują mnie moje gupiki w tym akwarium. Udało mi się tych gupików troszkę sprzedać, ale naprawdę bardzo mnie zaskakuje ich wybarwienie. Ale to Wam powiem w następnym filmiku. Zastanawiam się jeszcze nad jedną rzeczą. Nie wiem, czy te, ten test na wapń i na magnez, czy on naprawdę jest mi potrzebny. Znaczy, no nie chcę tutaj mówić, że nie, bo, bo jestem ciekaw, jaki jest ten stosunek tego wapnia do magnezu, ale z drugiej strony znowu tak, jeśli ustalę stosunek, ilość wapnia, zacznę podbijać magnez, no to trzeba do tego dopasować potas. Dopasuję potas, no to później trzeba byłoby coś zrobić z azotem i z i z fosforem. No i w końcu, żeby się nie okazało tak, że dopasowując wszystkie te mm, pierwiastki do siebie, wyjdą jakieś kosmiczne ilości tutaj tego wszystkiego w tym akwarium. Nie wiem, nie wiem, zobaczę jeszcze, może wy coś podpowiecie, jak to jest z tym magnezem i, i wapniem, czy naprawdę jest taka konieczność, żeby to ustalać. Nie wiem, zaczynam się zastanawiać nad tym. Rozmawiałem z pewnym gościem, który e, widziałem u niego Didiplis Diandre, no tak pięknie wybarwiona, cholera, te szczytówki takie piękne, aromatika, e, grube łodygi, liście rzadkie, bo u mnie są dość gęste, ale u niego rzadkie liście, ale przepięknie wybarwiona. Naprawdę przepięknie wybarwiona, a Didiplis Diandra, no to już normalnie e, przekozacka. I gość mówi, że on nie, nie ustalał nigdy, nigdy nie ustalał stosunku wapnia do magneza, do magnezu, jedzie po prostu na tym, co ma w kranie, leje tylko i wyłącznie żelazo, żelazo. I tutaj też mnie trochę zaskoczył, bo pokazał mi żelazo z firmy Azo. I mówi, że naprawdę to żelazo tak goni mu tę tą, tą diandrę i tą, tą aromatikę, no przepięknie mu się to wybarwia. I on mówi, że po tym jak dodał właśnie to żelazo z Azo, no to y, obydwie te rośliny wywaliły mu tak, że no pozazdrościć, tylko i wyłącznie pozazdrościć tych dwóch roślin u niego. W baniaku przepięknie wyglądają. Przepiękne dwie rośliny. Dobra, bo już rozgaduję się na jakieś dziwne inne tematy, które nie związane są akurat z moim akwarium. E, dobra, następny filmik, mówię, tak jak, tak jak Wam mówię, będzie chyba o trzydziestce. Natomiast tutaj e, pokażę Wam, jak mi przyjdą rośliny, co zamówiłem. Pokażę Wam burdel, jaki tutaj zrobię z tą lewą stroną. E, i troszeczkę jeszcze tą prawą stronę poprawimy, bo tutaj chyba też, też jeszcze wszystko nie powinno być tak, jak jest. Mm. Także dobra, na dzisiaj tyle. Aqua Świat podziękował Wam serdecznie za słuchanie mnie.